Pharmacy World. Cotygodniowy przegląd newsów farmaceutycznych z Polski i ze świata w pigułce. Z tej strony Wioleta Gołębiewska. Witam Was w poniedziałek jedenastego lipca w kolejnej audycji. A oto skrót informacji, o których będę dzisiaj dla Was mówić. Apel dotyczący rozszerzenia szczepień w aptekach. Czy szczepionka Imvanex przeciw ospie prawdziwej będzie stosowana u ludzi w celu ochrony przed zachorowaniem na ospę małpią? Wypowiedź ministra zdrowia na temat braku leków w aptekach. Naczelna Izba Aptekarska oraz organizacje zrzeszające pacjentów zwróciły się do ministra zdrowia z prośbą o rozszerzenie dotychczasowego zakresu szczepień wykonywanych w aptekach obejmujących szczepienia przeciw COVID dziewiętnaście o szczepienia przeciw grypie i pneumokokom. W liście skierowanym do ministra podkreślono pozytywną rolę farmaceutów w systemie ochrony zdrowia oraz zwrócono uwagę na dużą ilość wykonywanych do tej pory szczepień w aptekach. Rozszerzenie zakresu szczepień realizowanych w aptekach przyniesie znaczne korzyści, takie jak między innymi odciążenie kadry medycznej zaangażowanej w prowadzenie szczepień, czy skrócenie ścieżki pacjenta chcącego się zaszczepić. Zarówno Naczelna Izba Aptekarska, jak i organizacje zrzeszające pacjentów z dużym zadowoleniem przyjmowały dotychczasowe działania resortu zdrowia służące poprawie świadomości i znaczenia prowadzenia szczepień oraz poprawie sytuacji pacjentów z chorobami onkologicznymi czy kardiologicznymi. Zapewniły one także, że od dawna włączają się aktywnie w działania informacyjne zachęcające pacjentów do szczepień. Pełną treść pisma znajdziecie na stronie Naczelnej Izby Aptekarskiej. Minister Zdrowia opublikował objaśnienie prawne powstałe wobec sygnałów o wątpliwościach interpretacyjnych dotyczących tak zwanej ustawy Apteka dla Aptekarza, w którym potwierdził, że sformułowanie co najmniej czterech aptek ogólnodostępnych, wskazane w artykule dziewięćdziesiątym dziewiątym ustawy Prawo farmaceutyczne, odnosi się do liczby aptek ogólnodostępnych prowadzonych w kraju. Pełną treść objaśnienia znajdziecie na stronie Naczelnej Izby Aptekarskiej. Prezes Urzędu Rejestracji Produktów Leczniczych, Wyrobów Medycznych i Produktów Biobójczych wydał informację, w której możemy przeczytać, że Komitet do Spraw Leków Stosowanych u Ludzi Europejskiej Agencji Leków rozpoczął przegląd danych w celu rozszerzenia zakresu stosowania szczepionki Imvanex przeciwko ospie prawdziwej o ochronę ludzi przed ospą małpią.
Szczepionka ta jest obecnie dopuszczona do obrotu w Unii Europejskiej w celu zapobiegania ospie prawdziwej u dorosłych. W składzie ma ona żywą, zmodyfikowaną postać wirusa spokrewnionego z wirusem ospy prawdziwej. Jest ona brana pod uwagę jako potencjalna szczepionka przeciwko ospie małpiej ze względu na podobieństwo między wirusem ospy prawdziwej a wirusem ospy małpiej. Decyzja o rozpoczęciu przeglądu danych oparta została na wynikach badań laboratoryjnych sugerujących, że szczepionka powoduje wytwarzanie przeciwciał skierowanych przeciwko wirusowi ospy małpiej. Dostępność szczepionki Imvanex w Unii Europejskiej jest bardzo ograniczona. Szczepionka ta jest sprzedawana w Stanach Zjednoczonych pod nazwą Jynneos, gdzie jest dopuszczona do stosowania w profilaktyce ospy małpiej i ospy prawdziwej. Po więcej informacji zapraszam na stronę Urzędu Rejestracji Produktów Leczniczych, Wyrobów Medycznych i Produktów Biobójczych. Minister zdrowia Adam Niedzielski podczas audycji dla stacji telewizyjnej Polsat News wypowiedział się na temat braku leków w aptekach. Z jego słów wynika, że w raportach, które otrzymuje minister, nie ma informacji o systemowych brakach leków. Minister dodał także, że publikacja listy leków, które podlegają pewnym restrykcjom, jeśli chodzi o wywóz z kraju, nie oznacza listy brakujących leków. Jest to działanie prewencyjne, które ma zapobiec takiej sytuacji. Ewentualne braki w aptekach zostały przez ministra wytłumaczone tym, że chwilowo leki mogą być niezamówione. Minister Niedzielski dodał także, że Ministerstwo Zdrowia ma specjalny system, który monitoruje stan zapasów leków w hurtowniach. To już koniec na dziś. Dziękuję za uwagę. Zostawcie komentarz dotyczący dzisiejszego podcastu, a my tymczasem słyszymy się już za tydzień. Nasze podcasty znajdziecie na platformach Uniwersytet E P G F, YouTubie, Facebooku oraz na serwisach Spotify i SoundCloud. Zapiszcie się na naszego newslettera, żeby być na bieżąco z wszelkimi nowinkami. W razie pytań lub uwag piszcie na maila uniwersytet małpa p g f kropka com kropka p l. Zostawcie kciuka w górę, a my słyszymy się już za tydzień. Cześć!